Ej, ej, ej. Pociąg do Nikodrzedu dzisiaj je bierze.
Cipy, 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 od ruchania mam zakwasy. Ja biorę na testa, skład wysyła je do pracy.
Da, dobra. Suko, pełny shift. Full throttle. <laughs> Ale skranie. Lewo, lewo, lewo.
Ło, ło,
O kurwa!
ło.
Pierdolnie. O! Big robimy.
<laughs> Ty jesteś szybszy od tych. Ty bomba zaczyna latać. Ła, ła.
Miller!
O, idealnie. Czekaj, czekaj.
No czekaj, Millerze.
Uciekaj! Uciekaj!
Ja pierdolę. Ej, to teraz, to teraz. Kurwa! Kurwa, prezes Keydropa, no i... Ty! Słyszałeś to?
No.
Szmata. O! O! Lord Miller! O, Miller, Miller!
A, a, a. Wow.
Kurwa. O kurwa! Czemu to tak strzela?
Z prawej jedzie
Dobra.
Marcin Miller.
Marcin Miller. Wiozący sprzęt muzyczny.
Okej.
Ja pierdolę!
Ty.
No towar pogubiłeś.
No pogubiłeś teraz to dupę.
Dobra, chcesz jak pierdolnie!